Cześć Wam, z tej strony Nygus. Mazda piąteczka 2850, rok szósty w dieslu w manualu, 2 litry, 220 przelatane, 143 konie z nowym przeglądem. Ktoś pewnie powie z Was, że o, diesel w Maździe to lipa się sypie. No podobno jak się dba o tego smoga, sito i wymienia regularnie olej, to potrafią długo chodzić te silniki. Ale pokaż coś ciekawszego. Już idziemy, słuchajcie, bez stresu. Piąteczka tutaj taka stoi. Jak widać, strzelona lekko. Maska, grill, zderzak. Ta strona jest ok. BMK jest z roku 11 w dieslu w manualu. 3 litry, 204 konie, 245 ma przelatane, 9-20 przegląd, 6950, rok 11. Myślę, że za 6,5 by ją oddali. Tragedii nie ma. Środek skóra, manual. Co jeszcze ciekawego zobaczyłem, bo już tutaj byliśmy, słuchajcie, na tym placu, ale pojawiło się kilka nowszych aut. Ta jest bez ceny. D5, czyli dieselek. S80 tu stoi. Za 1999, 2000 w benzynie w manualu, 2 litry. 2 litry turbo, wersja biznes. 300 tysięcy ma przelatane, 180 koni. Trzeci, 21 przegląd. Dwulitrowy turbo, pięciocylindrowy. Skóry ma podniszczone. Tu ma leciutko, tak jak widać, błotnik walnięty. Są alusy, wszystko. Ta strona wygląda praktycznie idealnie. Jakby dobrze z nimi pogadał, za 1500 odnowić sobie wytrzymały silnik turbo doładowany. Tu znalazłem Mazdę 6 2,5 V6 w benzynce.
W manualu na skórach. Rok 8 w benzynie manual 2,5, 220 przelatane, wersja Dynamic, 170 koni, 6, 21 przegląd, cena 3999 za Mazdę. Oni tam siedzą w budce. Przed chwilą był tu na fajce. Zamieniłem z nim parę słów, zapytałem o tą Mazdę. Powiedział, że jest z nią wszystko w porządku. I powiem wam, że auto nie wygląda źle. No tutaj wchodzi większa akcyza na tą Mazdę. Co tutaj jeszcze było? Ta ma spory przebieg w dieslu. Szósteczka. 4400, 8 rok, diesel manual, 2 litry, 320 przelatane, 140 koni, 7, 21 przegląd, wersja Exclusive Sport za 4400. Tak to wygląda, słuchajcie. Środek zadbany, generalnie auto bardzo ładnie wygląda. No przebieg autostradowy. Tu jest też bus Opel 6999, rok 10 w dieslu w manualu 2,5, 200 przelatane, 145 koni, 8, 21 przegląd. Opelek, Mercedes Vito, Blaszak. Cena 9999, rok 10 w dieslu w manualu 2.2, 79 przelatane, 116 koni, 6, 20 przegląd. Wersja Kasten Lang, czyli przedłużona. I tu stoi jeszcze Kijanka Sportage w ładnym stanie. 9900 z roku 15 w benzynie w manualu 1600, 135 koni, 74 przelatane z nowym przeglądem. Napęd na przód. Sportage, rok 15. No, to by było na dziś na tyle na ten moment. <laughs> Jeszcze idę dalej, zobaczymy, co wypatrzę. Także wam walnę jakieś nagranko. Wietrze się, jest cieplutko, fajnie. Życzę wam dużo zdrówka. Pozdro, Nygus.